Szanowni Państwo, lubię zadawać pytania, także zadam Wam pytanie, czym może zajmować się w życiu absolwent sztuki? Mm-hmm. Są jakieś pomysły? No właśnie, słuchajcie, może wdrażać technologię automatyzacji marketingu u, u wielu, wielu dużych graczy i właśnie ten człowiek wchodzi teraz na scenę. Zapraszamy bardzo serdecznie i prosimy o wielkie brawa. Arkadiusz Wiśniewski, Customer Success Team Lead w user kropka com.
Nie dało się tego lepiej powiedzieć. Dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Yy, witam Państwa bardzo serdecznie. Yy, bardzo intensywne jest to dzisiejsze wydarzenie, dlatego ja przygotowałem taki czarny slajd na małą dekompresję. Yy, chciałem oczywiście pogratulować wszystkim moim przedmówcom, organizatorom, bo naprawdę jest fajna, fajna pigułka wiedzy. I ja w ramach tej dekompresji powiem trochę o takich technologiach, nie chcę być archaicznych, ale o bardzo starożytnym rodowodzie, nawet tak mógłbym powiedzieć. A zacznę, spróbuję zacząć od żartu. Nie będzie może zabawny, ale chociaż spróbuję. Więc jako marketerzy, bo też czuję się w jakimś sensie nie tylko jakby trochę technologiem marketingu, a trochę też marketerem, szukamy kanałów komunikacji, które będą świeże, nowe. No ja mam takie jeszcze enklawy, gdzie marketerzy nie dotarli, na przykład na mojego WhatsAppa jeszcze nie dotarli, to jest kanał dla mojej rodziny, Telegrama mam głównie dla znajomych, natomiast no już S M S-y właściwie padły, tam mam tylko komunikaty marketingowe. Dawno temu padła też już moja skrzynka takiej poczty tradycyjnej, gdzie właściwie mam tylko ten folder y, spam. Y, No i oczywiście chcemy, żeby nasi klienci tak czuli się jak tutaj Leonardo DiCaprio na tym slajdzie, żeby, żeby, żebyśmy my znaleźli tego złotego grala marketingu relacyjnego, lojalizowali, budowali długotrwałe relacje. No i ja coś takiego chciałbym wam właśnie obiecać, czyli zwiększymy customer lifetime value, zmniejszymy koszty marketingowe, zwiększymy sprzedaż. Brzmi dobrze, myślę. I te dwie technologie, proces może w pewnym sensie pierwszy, o których opowiem, to będą programy lojalnościowe i mobile wallets. Ja się nazywam, jak już Państwo się zorientowaliście, Arkadiusz Wiśniewski, pracuję w user kropka com i najprościej rzecz ujmując, przekładam założenia biznesowe na faktycznie działającą technologię i procesy i to zarówno od takich prostych procesów jak ratowane koszyki, o których dzisiaj sporo było mówione, po właśnie bardziej skomplikowane, złożone integracje typu programy lojalnościowe. I w mojej prezentacji opowiem o tym, co ja rozumiem w ogóle przez program lojalnościowy i jak szerokie to może być pojęcie. Później skupię się na już bardzo specyficznym wdrożeniu programu lojalnościowego i tym, jakich błędów warto już na początku nie popełnić, a na koniec creme de la creme, czyli mobile wallets. Zacznijmy więc od historii programów lojalnościowych. Starożytny Egipt, Grecja, Rzym, różne kultury żyznego półksiężyca. Tutaj pół żartem, pół serio. Myślę, że działania lojalizacyjne są tak stare właściwie jak handel i na pewno starsze od pieniądza. Natomiast jeśli chodzi już o takie udokumentowane źródła historyczne. Tutaj mamy miedziane monetki, którzy, które kupcy amerykańscy dawali swoim klientom na poczet zniżki na kolejne zakupy. Koniec dziewiętnastego wieku to już jest taki matka, ojciec, dziadek, babka programów lojalnościowych, Green Stamps. Gorąco polecam poczytać o tym, o tym biznesie więcej. No i rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty, takie box tops, pewnie znacie z amerykańskich filmów, pudełka od płatków i tam po raz pierwszy pojawia się points, punkty, e, czyli sól, sól programów lojalnościowych, takich jak rozumiemy je dzisiaj. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, Frequent Flyer, gdzie użytkownicy zbierali mile i można spotkać takie opinie w literaturze, że to jest początek takich nowocześnie rozumianych programów lojalnościowych. Oczywiście późny dwudziesty wiek, który myślę, że wielu z Państwa pamięta, to jest już wysyp różnego rodzaju kart, czy to cyfrowych, czy jeszcze analogowych, no i czasy, w których się znajdujemy obecnie, czyli mobile first i działania lojalnościowe w naszych telefonach. Natomiast czy to będzie starożytna Mezopotamia, czy to będzie żabka, chodzi o zwiększenie powracalności klienta, zwiększenie częstotliwości zakupów, czyli od lewej do prawej, od prawej do lewej, zależy jak na to patrzymy, na tym naszym lejku marketingowym. I opowiem teraz o tym, jak wygląda taki klasyczny program lojalnościowy, klasyczny Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak my to na przykład w user kropka com wdrażamy z naszymi klientami. Zastrzegając, że to nie musi być wcale lepsze rozwiązanie niż te miedziane płytki, tak? Natomiast no, my jako user kropka com nie proponujemy miedzianych płytek, więc skupię się na innym rozwiązaniu, ale to moje pierwsze zastrzeżenie jest takie, że zanim wdrożymy program lojalnościowy, warto zastanowić się, czy, czy nie zacząć trochę prościej. Więc skoro już zdecydowaliśmy się na program lojalnościowy, jakie mamy jego podstawowe elementy? Oczywiście punkty, które dajemy użytkownikom za ich zaangażowanie w naszym sklepie i za te punkty dajemy korzyści. To jest dosyć proste, układa się w logiczny schemat. Możemy powiedzieć, że mamy taką powtarzalną cyrkulację, więcej zakupów, więcej korzyści, więcej, więcej transakcji i jesteśmy zadowoleni, użytkownik również jest zadowolony. Natomiast teraz chciałbym po kolei przejść przez te poszczególne punkty i zastanowić się, czy to wszystko jest aż takie proste. Więc punkty to nie muszą być punkty. Jak pokazał przykład nawet Frequent Flyera, mogą to być mile, mogą to być gwiazdki, albo jeśli nazywamy się IKEA, mogą to być punkty IKEA Family. To jest, wydaje mi się, bardzo ważny element naszego programu. To, jak my w ogóle nazwiemy tę naszą walutę i jak my ją zakomunikujemy użytkownikom. Myślę, że to jest ogromne pole do kreatywności dla nas, dla marketerów, żeby już na tym pierwszym etapie nasz program uczynić atrakcyjnym i dać jakąś dodatkową do tego historię, opowieść. Jeżeli już wchodzimy w kwestie techniczne, to nasze punkty zwykle będą miały, a mogą nie mieć oczywiście, datę ważności. Tutaj ta data ważności będzie determinowała całą mechanikę naszego programu lojalnościowego. Jeżeli punkty damy ważne przez tydzień, ok, Jak Biedronka na przykład. Dajemy paragon grozy, czy paragon bardzo długi z jakimś, z jakimś kodem rabatowym, ale oczywiście możemy dać punkty ważne przez rok, jeżeli ta częstotliwość zakupów u nas nie jest aż taka duża. Ciekawym zjawiskiem, jeśli chodzi o punkty, czy mechanizmem, jest inflacja punktów. Otóż w dużych programach lojalnościowych, zwłaszcza takich enterprise'owych, zwykło się na samym początku dawać naprawdę fajne benefity, oferować złote góry, a z czasem wygaszać trochę jakość tych promocji. Czyli tak jak z wartością polskiej złotówki, ona może w czasie po prostu spadać. Warto rozważyć taki mechanizm w naszym programie, czyli jeżeli nawet nie ma być to inflacja, to przynajmniej jakieś podkręcenie tego programu na samym początku. Użytkownicy, no to zwykle będą użytkownicy w jakiś sposób zarejestrowani, którzy zadeklarowali się do udziału w naszym programie. Warto rozważyć chociażby takie dodatkowe warunki, jak ich pełnoletność, czy być może muszą to być jacyś nasi topowi klienci. Możemy też tych użytkowników posegmentować na jakieś kategorie, silver, gold, platinum. Tutaj też warto rozważyć, czy od razu naszych klientów, którzy jeszcze nie są zapisani do programu, a już dużo u nas kupili, chcemy nagrodzić właśnie jakąś wyższą rangą w programie. I teraz mój punkt ulubiony, czyli jak mierzymy zaangażowanie, bo to będą przede wszystkim zakupy, ale płatność nie zawsze oznacza zakup. Towar może być zwrócony, niedostarczony, zareklamowany i oczywiście możemy te punkty odejmować, możemy je przyznawać dopiero po jakimś czasie, możemy też po prostu to zignorować, ale warto być świadomym tego, że no właśnie, że to bywa skomplikowane. Możemy też wykorzystywać nasz program lojalnościowy jako metodę, tak jak Feed Octopus wcześniej, podkręcania sprzedaży pewnych produktów. Czyli możemy za pewne grupy produktowe dawać dodatkowe punkty, w ten sposób nieco sterując zachowaniami zakupowymi naszych użytkowników. Często, kiedy my wdrażamy programy lojalnościowe, pojawia się taki, takie życzenie ze strony klienta, jakie interakcje, jakie, jakie zaangażowanie chcemy mierzyć. Wszystko. Zgody, konkursy, opinie, Facebook, Google i tak dalej. I to jest ciekawe podejście. Myślę, że z Brand dwadzieścia cztery łatwiej byłoby też to zintegrować, ale pojawiają się pewne wyzwania z tym związane. Po pierwsze, czy jak dam sto opinii, to mam dostać sto punktów, jak sto razy cofnę i wyrażę zgodę marketingową, też mam dostać sto punktów, a po drugie, czy każdy z tych touchpointów rzetelnie jesteśmy w stanie zmierzyć. No i dochodzimy do sklepu, czyli tutaj większość z Państwa przed telewizorami i zgromadzonych w studiu pewnie są przedstawicielami e-commerce'ów. Tam sytuacja jest prosta, bo niezależnie z jakiego sklepu korzystamy, zwykle natywną funkcją jest jakiś mechanizm autoryzacji, logowania, zakładania konta i to jest dosyć łatwe. Logujesz się, robisz zakupy, punkty trafiają na Twoje konto. W przypadku sklepów stacjonarnych ta autoryzacja może być nieco trudniejsza, bo nie każdy chce nosić jakąś plastikową kartę, nie każdy chce podawać swój e-mail zawsze na wejściu przy innych klientach. Tutaj rozwiązaniem może być właśnie Mobile Wallet, o którym więcej wspomnę za chwilę.
Korzyści. No właśnie, jakie korzyści musimy dać? Ten slajd mógłby się sprowadzić do jednego tylko napisu: wymierne. To znaczy, jeżeli dam komuś trzy procent rabatu na wybraną grupę produktów tylko od jutra do pojutrze, może lepiej w ogóle sobie darować takie, takie korzyści. Natomiast jeżeli już mamy realne korzyści, które dajemy klientom, to mogą być to albo punkty rozliczane jako waluta, co jest wspaniałe i proste i bardzo czytelne, natomiast wyzwaniem jest zintegrowanie tego z naszymi systemami przetwarzania transakcji, systemami płatności. Mogą to być po prostu kody rabatowe i wydaje mi się, że to jest rozwiązanie o wiele prostsze. Takie kody możemy nawet wyeksportować z naszego e-commerce'u, wrzucić do jakiejś platformy, która nasz program lojalnościowy realizuje. Co ważne w kuponach, myślę, że każdy o tym wie, ale warto dawać kupony, kody indywidualne, a nie wiosna dwa tysiące na cały asortyment, który zaraz się gdzieś tam znajdą w internecie, ale to na marginesie. Więc widzicie Państwo, że z tego prostego, cyrkularnego schematu zrobił się nam już nieco bardziej skomplikowany schemat i pewnie gdybym miał jeszcze więcej niż osiem minut prezentacji, to ten schemat moglibyśmy jeszcze rozbudować i w kolejnych iteracjach byłby jeszcze bardziej skomplikowany. Więc na to pytanie, jakiej technologii użyć, od razu powiedziałbym, odpowiem, że rekomenduję gotowe rozwiązania. Po pierwsze dlatego, że one są gotowe i nie musimy budować nic customowego, a po drugie, że one od razu nasze szalone pomysły ubiorą w jakieś ramy, czyli troszeczkę nas z jednej strony ograniczą, ale z drugiej dadzą nam jakąś ramę, w której musimy nasz program lojalnościowy zmieścić. Ta strzałka nierówności może być też strzałką w prawo, czyli zaczynamy od gotowego rozwiązania. Jak będzie to dobrze nam działało, możemy ewentualnie pomyśleć o też rozwiązaniach customowych. Druga złota rada to unikaj silosu, czyli nasz program marketingowy nie powinien stać sobie zupełnie gdzieś obok, nasz program lojalnościowy nie powinien stać gdzieś zupełnie obok naszej komunikacji marketingowej, tylko być w nią integralnie wkomponowany. I kolejna złota rada, zróbmy to zwinnie. Oczywiście Agile ma ostatnio bardzo złą prasę w kontekście produkcji oprogramowania, ale myślę, że jako ogólna koncepcja zarządzania projektami jest cały czas nieskompromitowany i od prostego rozwiązania idźmy do rozwiązania skomplikowanego. Czyli jeżeli te pytania, które tutaj postawiłem już na wstępie, są dla Was przerażające, to spróbujmy znaleźć możliwie proste i tanie rozwiązania i tanie, proste do implementacji odpowiedzi. Z takich moich autorskich, myślę, że nie ja jeden to zrobiłem, ale z takich autorskich pomysłów można wdrożyć program lojalnościowy, o którym klienci nie wiedzą. Po prostu dostają punkty, my je zbieramy i jak przekroczą pewne progi, my im dajemy benefity. Oni się cieszą, nie spodziewali się, kupują więcej, wszyscy są szczęśliwi, a jak komuś przypadkiem nie przydzielimy punktu, bo jesteśmy gdzieś źle zintegrowani, nic się nie stało.
Nikt o tym nie wiedział. Także jest to naprawdę y, ciekawy, ciekawy case, który, który też, też mamy na, na swoim koncie. No i ostatnia z takich złotych rad, udział w tym programie może być ekskluzywny, czyli tylko wy, V I P-y, którzy jesteście w tym wąskim gronie i klikaliście w nasz newsletter przez dwa lata wiernie, ale zawsze to musi być proste, czyli te zasady nie mogą, by, nie mogą przytłaczać użytkownika i jeżeli po pierwszym przeczytaniu ja nie rozumiem, o co chodzi w tym programie, to ja w nim nie wezmę udziału. Dzisiaj tu w kuluarach nawet rozmawiałem z kolegą, który mówi, zbieram te punkty w Żabce, ale nie wiem po co, a <laughs> trudno o bardziej prosty program lojalnościowy niż program, program Żabki. No właśnie. I to jest, wydaje mi się, takie marzenie, czyli taki program, który jest świetnie zintegrowany z naszym biznesem, który dodatkowo jest w mobilu, czyli wyciągam telefon i go skanuję. Tylko właśnie, kto z Państwa tu obecnych ma budżet zbliżony do budżetu Żabki? Jeżeli są takie osoby, to oczywiście zapraszam serdecznie do kontaktu, też znajdziemy dla Państwa rozwiązania. Natomiast właśnie, jeżeli te koszty aplikacji, które nie tylko są kosztami budowy aplikacji, ale też integracja i tak dalej, Państwa nie tyle przerażają, co być może zniechęcają do, do takiej dużej inwestycji, to wtedy cały na biało, może niekoniecznie ja dzisiaj, ale cały na biało wchodzi Mobile Wallet. Czyli kanał komunikacji dość popularny według mojego researchu w Europie Zachodniej, a bardzo mało popularny w Polsce i dlaczego? Tego właściwie do tej pory nie wiem. Każdy z Państwa ma przy sobie pewnie telefon i niezależnie od tego, czy to jest telefon z jabłuszkiem, czy telefon z Androidem w środku, to macie aplikację mobilną, która nazywa się Portfel. I to będzie portfel Google albo Apple Wallet. No i w tych aplikacjach, nie wiem, czy, czy wszyscy zdają sobie z tego sprawę, oprócz kart płatniczych, oprócz biletów na wydarzenia, boarding passów, możemy przechowywać karty marketingowe. Jednym z przykładów takiej karty marketingowej, jednym z typów jest karta lojalnościowa. Ok, jak taką kartę lojalnościową mam sobie zainstalować jako użytkownik? No więc ja wysyłam tobie, użytkowniku, U R L-a, czyli z twojej perspektywy masz gdzieś button w S M S-ie, w mailu albo pocztą wysłałem ci Q R kod, dorzuciłem na przykład do paczki, skanujesz ten Q R kod, klikasz w U R L, w button, add to Apple Wallet lub add to Google Wallet. W twoim telefonie pojawia się taki już natywny ekran dodania karty do portfela. Widzisz, że to jest faktycznie karta moja, mojego biznesu. Klikasz dodaj, dziękuję. Instalacja zakończona. Nie musiałeś instalować żadnego oprogramowania, nie musiałeś niczego pobierać. Masz kartę w swoim telefonie. Ta karta, jeżeli oczywiście się na to zgodzisz, może się automatycznie aktualizować, czyli dostaniesz tutaj informację, ile masz aktualnie punktów. Możemy na niej renderować jakieś twoje dane, obrazki. Możemy też w pewnych sytuacjach wysyłać powiadomienia.
No właśnie, notyfikacje push na karty, szeroko pojęte karty marketingowe, bo nie dotyczy tylko kart lojalnościowych, mogą być właśnie czy to skorelowane z datą, czy wysyłane w formie update'u i takie notyfikacje wyglądają bardzo podobnie do notyfikacji z aplikacji mobilnej. Tu akurat widzimy przykład typowy. Notyfikacja dotyczy karty płatniczej mBanku i ta na dole, ta na górze to jest aplikacja mobilna push, a ta na dole to jest push od portfela. Ten push jest też o tyle fajny, że on jest trochę w innej kategorii. Mówię o swoim doświadczeniu na przykład z, z, z iPhone'em. Te pushe są jakby inaczej troszeczkę priorytetyzowane i trudniej się ich pozbyć, co nas jako marketerów cieszy. Z takich magicznych funkcji kart marketingowych w portfelach mobilnych możemy tam też zaimplementować pewne fizyczne lokalizacje, czyli klient przechodzi obok naszego sklepu, bzyt, bzyt, hej, ta oferta jest wciąż ważna. Także są to takie różne, różne ciekawe, magiczne właściwości kart. Tutaj pokazane jest, jak w user kropka com wygląda kreacja czy edytor takiej karty. Jest to dosyć prosty proces. Na pewno chcielibyście wiedzieć, ok, ale musi być jakiś haczyk, coś trudnego. Jak ja jako biznes mogę takie karty zgłaszać? No więc nie jest to trudne, musi tylko zarejestrować się w Google e, czy w Apple'u jako provider takich kart. To jest prosta procedura e, dostępna jakby z panelu firmy w, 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 w Apple'u czy właśnie w Google'u i wtedy w narzędziu, na przykład w user kropka com albo w innym narzędziu, który takie karty potrafi tworzyć, dajecie tylko swoje credentials, a potem już cała obsługa tych kart jest realizowana z poziomu takiego narzędzia. No i te karty, my w Userze jakby dopiero co zaczynamy z nimi pracować, a cały czas nas zaskakują. To jest taka fajna, fajna przełączka Use your loyalty cards on various Google services, czyli możemy to też na przykład z Google Shopping, Google Maps zintegrować. I przyznam, sam jeszcze nie wiem, jakie kolejne, jakie kolejne ciekawe właściwości te mobile wallety lojalnościowe mają. Zostało mi dwadzieścia sześć sekund, podczas których powiem Wam, że właśnie oprócz tych kart lojalnościowych mamy też karty promocyjne, czyli wysyłam komuś kartę dotyczącą konkretnej promocji albo typowe karty podarunkowe. Myślę, że każda z tych rodzajów kart może być bardzo fajnym kanałem realizacji naszych działań marketingowych, a w kontekście programów lojalnościowych szczególnie właśnie te karty lojalnościowe, które zawsze mamy przy sobie, bez problemu możemy zeskanować. Także dziękuję Państwu bardzo, zachęcam do kontaktu i tu w kuluarach, i pod adresem mailowym moim, jeżeli ktoś chce wiedzieć więcej, chce poznać szczegóły. Dzięki wielkie i do zobaczenia.